Witajcie kochani. Chciałem Wam pokazać, co się dzieje dzięki Wam, dzięki Tobie, żebyście nie tracili nadziei, że ratowanie życia dziecka, że pomaganie dzieciom, mamom w ciąży, żeby godnie mogły przeżywać macierzyństwo, że każda pomoc jest bardzo ważna i każde wsparcie jest bardzo ważne. Chciałem Wam pokazać, dzisiaj był pierwszy dzień po turbulencjach, że tak powiem, ekip różnych. W końcu jest ekipa. Weszła dzisiaj od rana, od godziny 7. Po prostu robili co mogli i chcę Wam pokazać, co zrobili. Zobaczcie. Tu jak widzicie, jest już zrobiona ściana. Pamiętacie, tutaj były takie pustaki, było widać, nie? Są regipsy zrobione. Naprawdę cieszę się. Nie wiem jak wy, ale ja się cieszę, że to jest zrobione. No to wszystko jest dzięki Wam, dzięki Waszym datkom. Tutaj będziemy mogli, tu jeszcze nie jest oczywiście zrobione, ale tutaj będzie stół konferencyjny. Tutaj będą się spotykać mamy, będziemy je edukować, będziemy pomagać, po prostu, żeby po prostu wzrastały. Natomiast tu będzie część taka biurowo-spotkaniowa, bo to są nasze jedyne okna, jedyny dostęp do świeżego powietrza i do słoneczka. Więc tu będzie biurko tutaj, gdzie będą właśnie mamy przyjmowane, a tutaj natomiast będzie taka mała, mała bawialnia, gdzie będą mogły dzieciaki tutaj się pobawić w tym czasie, kiedy mama będzie na przykład dopełniać różnych formalności, bo no niestety w biurze obecnym nie ma trochę miejsca dla dzieciaków. No i dzieciaki, no że wiadomo, no szarpią mamę za nogi, mamo już chodź, mamo, mamo coś tam, mamo, mamo, mamo. Sami wiecie, jak to wygląda. <clears throat> Jeszcze jest trochę pracy, wiadomo, ale no słuchajcie, no jest już naprawdę, naprawdę super. No, motywuje też do pracy. Ja tutaj też troszeczkę, może widzieliście na filmiku, troszeczkę pomogłem i zrobiłem panom wylewkę, bo tutaj był taki podest. Jeżeli kiedyś żeście obserwowaliście nas na Facebooku, to widzieliście, to były takie duże żelbetowe podesty. No trzeba było je skuwać. No i wszędzie żeśmy skuli, ale tutaj z racji tego, że będzie pralnia, no to żeby powinno być troszeczkę wyżej. No i też rury odpływowe, no to lepiej właśnie będą podłączone. No i więc słuchajcie, no jest już, słuchajcie, no jest już zrobione wyjście, gniazdka, jak widzicie, jest No są regipsy, także no super, no można powiedzieć, że już prawie jest pralnia i suszarnia, tak? Tu jeszcze nam zostało zrobić, no tutaj też panowie zrobili tą ścianę zwykłą płytą, jak widzicie. No trzeba będzie jeszcze pokombinować z tymi rurami, wiadomo, sufit. Może jakieś macie pomysły, no to może napiszcie mi, no może się lepiej znacie, ja nie jestem budowlańcem, tak? Może coś w tej ekipie naszej może fajnie podpowiedzieć, jak to zrobić. No namawiam was do tego, no bo no kto jak nie wy, kto jak nie my możemy ratować życie dzieci. Chcemy to robić i z wami po prostu, no żeby to procentowało. Jak już wiele razy powiedziałem, bo każde życie jest bezcenne. Trzymajcie się, dziękuję. Dziękuję, że nas wspomagacie i zachęcam was gorąco, wspomóżcie, bo jak tutaj się skończy, tu będzie ten wielki stół, to możecie wpadać na kawę. Zapraszam na kawkę. Trzymajcie się. Hej.